W fizyce posługujemy się pojęciami toru ruchu, ale również posługujemy się pojęciem przemieszczenia, które jest pojęciem wektorowym. Wyobraźmy sobie, że mamy takiego ładnego, sympatycznego ślimaczka, tak? I on sobie pełza po naszym stole po jakimś określonym torze ruchu. Czyli pełznie sobie tak, jak to ślimaki mają w zwyczaju. Pełznie tak, pełznie tak, oj, zobaczył listek i pobiegł tu. I teraz początek jego ruchu zaczął się tu, w punkcie A. Koniec jego ruchu znalazł się tu i to jest punkt B. Ale w sumie on się przecież przemieścił z punktu A do punktu B. O. I w sumie przebył takie przemieszczenie. I teraz odcinek AB nazywamy przemieszczeniem. A skoro on ma kierunek z A do B, no to jest wektorem. I taki wektor zapisujemy delta x jeszcze ze strzałeczką, bo przemieszczenie nie jest tylko ważne, jaki odcinek 5 cm, 8 czy 2 km, ale również w którym kierunku, gdzie się zaczęło i gdzie skończyło, czyli wszystkie cechy wektora. Punkt przyłożenia, kierunek, zwrot i wartość. Natomiast zielona trasa naszego ślimaczka, o, to będziemy nazywać torem ruchu albo drogą. Czy może być tak, że droga S równa się przemieszczeniu? Czy jest taka możliwość? Wyobraźmy sobie, kiedy ten odcinek będzie równy drodze. Wtedy, kiedy ślimak będzie się poruszał po linii prostej. Czyli taką sytuację mamy, kiedy jest ruch prostoliniowy. Wtedy przemieszczenie równa się drodze. No i takie ruchy będziemy na naszym kursie omawiać, ponieważ realizujemy kurs podstawowy, nie będziemy sobie utrudniać.